Stefan Żeromski jest twórcą, który bardzo intensywnie wpływał na społeczeństwo. Cieszył się ogromnym autorytetem, więc teksty, które pisał, często były odczytywane w sposób szczegółowy, dokładny i zastanawiano się, co tak naprawdę autor chce osiągnąć, w jaki sposób chce wspomóc społeczeństwo polskie. Ludzie bezdomni to tekst, który pojawia się pod koniec wieku dziewiętnastego. Data wydania to tysiąc dziewięćsetny rok. I otrzymujemy powieść, która dotyka i spraw politycznych, i społecznych, a tak naprawdę patrzy głęboko w człowieka, który chce wprowadzić w życie zmiany. Chce wprowadzić dlatego, że czuje się zobowiązany do tego, by budować społeczeństwo dzięki zdolnościom, które ma. Okazuje się, że to nie jest wcale takie łatwe, że budowanie społeczeństwa według nowoczesnych, nowatorskich myśli może się spotykać z oporem. I to z oporem, który stawia właśnie to społeczeństwo. Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat razem z moimi uczniami wędruję przez literaturę, język i kulturę. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Znam maturę z dwóch stron. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu i jakie wymagania stawia uczniowi komisja egzaminacyjna. Ludzie bezdomni to powieść nowego typu. To powieść, którą często się określa jako modernistyczną czy też młodopolską. Wyrasta oczywiście z tradycji powieści realistycznej i niektóre fragmenty sięgają do tego, w jaki sposób wypowiadali się twórcy w okresie pozytywizmu czy też wielkiego realizmu, bo możemy sięgać szerzej przecież w tradycję europejską. Ale Żeromski dokłada jeszcze coś. To nie tylko zapis życia głównego bohatera. Otrzymujemy tekst, który obok fragmentów ewidentnie realistycznych, czy czasami nawet naturalistycznych, również wprowadza nas w symbolizm i w impresjonizm. To tekst, który nie poprowadzi nas przez historię Tomasza Judyma w sposób taki dokładny, na zasadzie spójrzmy, jak wyglądał dzień za dniem tego bohatera. Żeromski buduje swoją opowieść tak, jakby chciał nam pokazywać album. Album z najważniejszymi momentami z życia Judyma. Album, który ma nam pokazać, co w najważniejszych chwilach życia głównego bohatera ukształtowało go i w jaki sposób poprowadził swoje życie. Bo jest to tekst o decyzjach, jest to tekst o trudnych sytuacjach, które doprowadzają człowieka do wyboru pomiędzy tym, co jest jego miłością, a tym, co jest wyczuwanym przez niego, z wnętrza płynącym jakimś obowiązkiem, imperatywem społecznym, czy też imperatywem wobec społeczeństwa. Żeromski stosuje w Ludziach bezdomnych narrację, którą określamy narracją personalną. To nie tylko i wyłącznie trzecioosobowa narracja, która przedstawia nam rzeczywistość, którą oglądamy w tekście. Świat przedstawiony w Ludziach bezdomnych, prezentowany w narracji personalnej, pokazuje nam, w jaki sposób Judym widzi to, co go otacza. Zatem mamy odbiór rzeczywistości, który jest w pewien sposób przekształcony spostrzeżeniami, doświadczeniami, emocjami głównego bohatera. Można powiedzieć, że nie jest to tak naprawdę obiektywne, ponieważ to główny bohater wskazuje nam przez ten obraz, co uważa za złe, co uważa za dobre, co w jego oczach jest miejscem, które należałoby teraz jeszcze poprawiać, a co mogłoby być tym doświadczeniem i obrazem doskonałym. Nie tylko i wyłącznie narracja trzecioosobowa jest obecna w Ludziach bezdomnych. To kolejna nowość, która się pojawia właśnie w Ludziach bezdomnych. Mamy obok trzecioosobowej narracji też narrację pierwszoosobową. Można powiedzieć pewnego rodzaju kontynuacja tradycji. Przypomnij sobie Lalkę. Tam również narracja przebiegała na dwóch płaszczyznach. Narracji trzecioosobowej i narracji pierwszoosobowej. Tak samo jest u Żeromskiego. Narracja pierwszoosobowa to pamiętniki Joanny Podborskiej. I to tam pojawiają się różne sposoby prezentowania tekstu, bo to nie tylko narracja pierwszoosobowa, w której odczytujemy, w jaki sposób Joanna patrzy na rzeczywistość, ale również widzimy tam jakieś recenzje, jesteśmy w stanie odczytać streszczenia jakichś spotkań, więc dosyć bogata przestrzeń sposobów realizowania tekstu. To nowość, bo nie otrzymujemy w tym momencie stylistycznie jednorodnego tekstu. To tekst wewnętrznie dosyć intensywnie zróżnicowany. Można powiedzieć dla niektórych ciekawy, dla niektórych zaskakujący. Ale jest to próba pokazania, jak różne rzeczy mogą wpływać na człowieka, jak różne rzeczy mogą decydować o tym, jak jest obserwowana rzeczywistość. Wielość narracji w obrębie jednego tekstu będzie nam uświadamiała, że świat nie jest jednopłaszczyznowy, że rzeczywistość, którą oglądamy, rzeczywistość, którą komentujemy, tak naprawdę otrzymuje różne naświetlenia ze względu na to, kto na daną rzecz patrzy, z jakiego miejsca, z jakim doświadczeniem, z jakimi oczekiwaniami. Tekst Żeromskiego to nie tylko i wyłącznie obraz realistyczny.
Mówiłem, że widzimy tam również impresję i symbolizm, bo symbolika w tym tekście ma znaczenie. Z jednej strony mamy symbolikę w samym tytule, o którym sobie co nieco więcej powiemy za chwilę, ale mamy również symboliczne elementy w samej treści. Pojawia się symbol piękna, czyli Wenus Milo, pojawia się symbol nędzy, czyli obraz rybak, pojawia się kwiat tuberozy, pojawia się krzyk pawia, pojawia się rozdarta sosna. Symbol rozdarcia wewnętrznego głównego bohatera. Tekst Żeromskiego również tym się różni od klasycznych tekstów realistycznych, że ma otwarte zakończenie. Jest tekstem, który nie uzyskał wyraźnej informacji związanej z tym, w jaki sposób kończą się losy bohatera. Bo bohater na samym końcu podejmuje decyzję, że idzie dalej. Więc nie wiemy, czy plany, które w zasadzie możemy odczytywać, bo jesteśmy przecież obecni przy wypowiadaniu jego pragnień, ambicji, czy te plany są zrealizowane. To jest zagadka, przed którą zostajemy. A może to jest pytanie, jak daleko można te plany rzeczywiście wprowadzić w rzeczywistość. Judym, czyli główny bohater tego tekstu, to osoba, którą poznajemy od okresu dzieciństwa, od tego momentu, kiedy jawi nam się jako chłopak z tej warstwy, którą w zasadzie, można by powiedzieć, przekreślano. Pochodzi z warstwy ubogiej, rzemieślniczej i nie można by zakładać, że w sposób normalny, przeciętny jest w stanie zmienić swoje położenie. Ale wkracza w jego życie osoba, która stwierdza, że będzie gotowa łożyć na jego edukację. Wybiera go. Stwierdza, że to właśnie Tomasz będzie tym z dwóch braci, który otrzyma to wsparcie finansowe i będzie mógł się kształcić. Ciotka, która decyduje o wyborze i o płatności za edukację Judyma, wyciąga go z biedy i powoduje, że dzięki jej finansom Judym zdobywa doświadczenie, zdobywa pozycję i staje się lekarzem. Typowy obraz, który jest związany z myślą pozytywistyczną, bo taka droga była właśnie przewidywana przez pozytywistów. Dać szansę tym najuboższym, żeby się zmienili, żeby mogli przemienić swoje ubóstwo na drodze edukacji w jakieś osiągnięcia, osiągnięcia przydatne dla społeczeństwa. Zatem Judym właśnie taką historię ma. Judym korzysta z tej możliwości, żeby zdobyć coś, co w jego rękach będzie elementem utylitarnym, bo przecież zawód lekarza jest jak najbardziej przydatny społecznie. Mamy zatem wykształconego Judyma, który przestaje być obywatelem społeczności biednej. Nagle zaczyna obracać się w świecie bogatych ludzi.
Zaczyna obracać się w świecie lekarzy, ale przepełniony jest myślą o tym, że został wyciągnięty, wyrwany z ubóstwa i względem tej warstwy społecznej czuje ogromny dług wdzięczności i konieczność spłacenia tego długu. To tak bardzo wpływa na niego, że można powiedzieć, że zaprząta jego umysł w stu procentach. Pomimo tego, że mógłby stać się teraz bogatym człowiekiem, że mógłby zacząć prowadzić spokojne życie i rzeczywiście ułożyć je. Nie przejmować się tym, że nagle gdzieś pojawia się jakaś nędza, bo dla niego ta nędza by nie istniała. On cały czas ma w głowie, w sercu myśl o tym, że jest winny coś tej grupie, z której został wyrwany, że musi uratować, uratować wszystkich. To takie bardzo romantyczne. Patrząc zatem na Judyma, możemy mówić, że jest bohaterem, który zmaga się z wieloma postawami, sytuacjami, które kulturowo go tworzą. Ukształtowany w myśl pozytywistycznych idei, zdobywa utylitarny zawód, a jednocześnie pozostaje głęboko romantyczny. Tak głęboko romantyczny, że jest indywidualnością. Jest tym jednym, jedynym, który widzi szansę na to, żeby przekształcić rzeczywistość, pomimo tego, że nikt za nim nie chce iść. Bo Judym widzi już szansę na to, że lekarz może przecież uzdrowić całe społeczeństwo. Rozpoczynając od tych najuboższych. Im się chce poświęcić. Nieważne, że oni nie potrafią się odwdzięczyć, że nie mogą zapłacić. To nie jest istotne. Widzi, że oni najbardziej potrzebują tego wsparcia. Czuje się zobowiązany do tego, bo czuje się w jakiś sposób związany. Związany z tą grupą społeczną, z której się wywodzi. I tutaj dochodzimy do miejsca, które jesteśmy w stanie rozważyć w kontekście tytułu. Tytuł tekstu to Ludzie bezdomni. I tytuł ten możemy odczytywać dosłownie, ale również jest to szeroka metafora. Więc odkrywamy w tym tytule też element symboliczny. Dosłowność ludzi bezdomnych to tak naprawdę obrazy, które są przywoływane tam w kontekście biedoty paryskiej, czy też tych slumsów, bud, które jest gotów przekształcać, zmieniać i wyrywać z nich ludzi Judym. Chociażby w Polsce, na przykład w Zagłębiu. To ta grupa społeczeństwa, która naprawdę nie żyje na żadnym rozsądnym ludzkim poziomie. Dosłownie są bezdomni. Ale oprócz tego pojawia się bezdomność, która ma wymiar symboliczny. Mamy do czynienia w takim razie z bezdomnością, która jest bezdomnością ideową. I tutaj wpisuje się w tę bezdomność ideową sam Judym. Ma marzenie, ma pragnienie, ma oczekiwanie, ma pewną myśl, ideę, która prowadzi go jako lekarza. Uzdrowić nie tylko i wyłącznie fizycznie tych wszystkich najuboższych, Dać im szansę na lepsze życie. Zmienić to, co do tej pory przeżywali, coś zupełnie innego. To takie bardzo prometejskie. Dać się zniszczyć, spalić się, żeby inni mogli funkcjonować inaczej. Ale w tym jest sam. Nikt inny nie jest w stanie pójść za nim. Można powiedzieć, że jest tym bezdomny. Nie ma żadnego środowiska, które dałoby mu schronienie i wsparcie. Bezdomny symbolicznie również jest jego brat, ale jest to bezdomność ekonomiczna, można też powiedzieć polityczna. Za chlebem musi wyjeżdżać z kraju, więc nie ma miejsca na to, żeby tu w Polsce mógł osiąść i żyć godnie, więc porzuca ojczyznę. Porzuca dom, tę przestrzeń, która do tej pory była jego prawdziwym domem. I można powiedzieć, zaczyna pewnego rodzaju tułaczkę poza tymi terenami, które należą do Polski. Możemy również wskazywać w tekście jeszcze jedną bezdomność, która jest bezdomnością symboliczną. To bezdomność społeczna. Bezdomna społecznie jest na przykład Joanna. Joanna wywodzi się z ziemiaństwa, ale traci rodziców, jest wychowywana przez wujostwo i nie potrafi znaleźć wspólnego języka z tymi, którzy ją wychowują. Zatem porzuca swoje środowisko i próbuje żyć własnym życiem w mieście. Próbuje znaleźć rozwiązanie dla siebie, więc odchodzi od tych, którzy mogliby stanowić dla niej dom. Tak samo znajduje się w pewnej pustce społecznej jak Judym. Judym też przecież wychodzi ze swojej grupy społecznej, wychodzi z tej biedoty, która była jego pierwotnym domem i nie potrafi dotrzeć do żadnego innego, ponieważ grupa, którą mógłby traktować jako swoja, domowa, inteligencja, lekarze, nie chce go przyjąć, a może to on nie widzi siebie jako odpowiedniej osoby do towarzystwa tamtych ludzi. Więc ta para bezdomnych pojawia się jako ci, którzy przyciągają się w swoim, można tak powiedzieć, poszukiwaniu życia. Poszukiwaniu życia dla siebie, indywidualnie. Poszukiwania jakiegoś domu, jakiegoś miejsca, które mogłoby dać im schronienie. I tu pojawia się trudna historia miłosna, ponieważ Tomasz i Joanna nie potrafią być tak naprawdę razem, pomimo tego, że chcą. Możemy stwierdzić, że ta wina, która tu się pojawia, związana z nieumiejętnością bycia razem, leży tak naprawdę po stronie Tomasza, bo to Judym nie widzi dla siebie szans na rozwój swojej idei wtedy, kiedy byłby mężem, kiedy by odpowiadał za dom. Jest głuchy na te słowa, które mówi Joanna. Ona gotowa jest wejść w ubóstwo. Ona gotowa jest poświęcić się tej idei. Dla Tomasza to nie jest takie jasne. On jest rozdarty pomiędzy Swoją myślą poświęcenia się dla najuboższych, a miłością do Joanny. Rozdarta sosna, która pojawia się jako obraz tego dwoistego funkcjonowania Judyma, pokazuje, że to wyrasta z jednego korzenia. Judym tak naprawdę jest w pełni zaangażowany i w miłość, i w posługę, ale nie umie tego ostatecznie połączyć. Te dwie drogi w jego wyobrażeniu są rozdzielne. Albo będę kochać i poświęcę się dla tego, co będzie moim domem, albo poświęcę się dla mojej idei. Jakieś wewnętrzne przekonanie, że ważniejsza jest ta posługa dla mojej grupy społecznej, z której się wywodzę, że ważniejsze jest to spłacenie długu, decyduje o tym, że Judym rozstaje się z Joanną. I to jest koniec tej historii, którą znamy. Tutaj pozostawia nas Żeromski. W takim miejscu, niejasnym, niepewnym, w miejscu, w którym możemy sobie zadawać pytania i co dalej? Bo Ludzie bezdomni to powieść otwarta. Powieść, która zadaje nam wiele pytań o to, jak poświęcać się dla społeczeństwa, czy poświęcanie się dla jakiejś idei da radę pogodzić ze szczęściem rodzinnym. Gdybyśmy spojrzeli na ten tekst przez pryzmat takich pytań, to moglibyśmy zobaczyć, że są to pytania obecne w życiu społecznym cały czas. Żeromski pisał, że historia, którą przedstawia w Ludziach bezdomnych, to historia takich romantyków, takich Hamletów, których mija na ulicy wielokrotnie. Więc widział w wielu ludziach swojego Tomasza Judyma. A czy obecnie też nie żyjemy w takich czasach, że mijamy wiele osób, które poświęcają się idei i nie potrafią znaleźć połączenia tej pracy, tej działalności ze szczęściem rodzinnym? Człowiek cały czas zmaga się z tym, dla kogo czy też dlaczego żyć. To największe wyzwanie. Jak połączyć moją pasję, ideę ze szczęściem, które mogę dać drugiej osobie? I takie pytanie chcę zostawić każdemu odbiorcy Stefan Żeromski w Ludziach Bezdomnych. Jeżeli przed Tobą matura, to jesteś w dobrym miejscu. Zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień znajdziesz tu nowe materiały, które będą przydatne do Twojej matury z języka polskiego. Zapraszam Cię również na stronę matura na maksa kropka p l. Znajdziesz tam kurs maturalny, który przeprowadzi Cię przez wszystkie zagadnienia potrzebne do egzaminu maturalnego. To co? Widzimy się?